Gorące popołudnie Silesia24. Dzisiaj o bardzo, bardzo ważnym temacie. Pani profesor Grażyna Kamińska-Winciorek, dermatolog, ekspert w zakresie diagnostyki nowotworów skóry. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani profesor, to jest taki newralgiczny czas. To jest czas, kiedy możemy się obudzić z bardzo przykrą diagnozą zaraz po tych takich letnich wojażach, letnich szaleństwach. I rzeczywiście ta diagnoza może być bardzo przykra, bardzo bolesna i trudna. Między innymi trudna do akceptacji, prawda? Bo nowotwór nam się kojarzy z czymś takim strasznie poważnym, a ten taki maleńki pieprzyk wydaje się niepoważny, ale tylko się wydaje.
Rzeczywiście, jeżeli pacjent słyszy, że może pan mieć czerniak, czy też rozpoznajemy u pana czerniaka, u pani czerniaka, pacjenci bardzo często mają wrażenie, że to już jest absolutnie wyrok, natomiast pamiętajmy, że jeżeli czerniaki rozpoznajemy wcześnie, czyli w fazie in situ, pacjent ma zawsze szansę na pełne 100-procentowe wyleczenie, dlatego bardzo ważne jest wczesne wykrycie tego bardzo złośliwego nowotworu.
Czyli w sytuacji, kiedy w porę zareagujemy, kiedy w porę usuniemy to znamię, mamy szansę na to, że o tej chorobie zapomnimy.
Oczywiście, tak jak powiedziałam, wykrywalność w Polsce czerniaka stale wzrasta i to właśnie związane jest z tą wysoką świadomością mimo wszystko naszych pacjentów, ponieważ pacjenci coraz częściej są świadomi własnego ciała, czyli wiedzą, które zmiany się zmieniają oraz te, które się pojawiły po raz pierwszy jako zupełnie nowe, inaczej wyglądające, czyli dokładnie wiedzą, jakie jest kryterium brzydkiego kaczątka.
A co to jest kryterium brzydkiego kaczątka?
Kryterium brzydkiego kaczątka to jest kryterium świadczące o tym, że dana zmiana wygląda inaczej niż wszystkie pozostałe, czyli jeżeli pacjent ma wszystkie ciemne znamiona, zmiany barwnikowe, a jedną ma różową, bądź też odwrotnie ma większość znamion jasnych, a jedna zmiana jest czarna, czyli odróżniająca się, odznaczająca się, to znaczy, że jest to właśnie kryterium czarnej czy też różowej zmiany, czyli brzydkiego kaczątka. Proszę również pamiętać, że ważnym jest kryterium zmiany nowo powstałej, czyli bardzo często pacjenci świadomi swoich zmian na ciele wiedzą, których zmian nie było i jeżeli jakaś dana zmiana, ognisko pojawia się nagle i wyrasta jak można powiedzieć grzyb po deszczu, to też jakby bardzo często ci pacjenci częściej i szybciej zwracają się do lekarza z prośbą o wykonanie m.in. badania dermoskopowego, żeby zapytać, co dalej robić z tą zmianą, z tym ogniskiem. Bo pamiętajmy, że czerniak nie tworzy się tylko w znamieniu barwnikowym, czyli pieprzyku. To tworzenie mniej więcej dotyczy od 30 do 50%. Czerniak tworzy się de novo, czyli w skórze niezmienionej, czyli tam, gdzie nie istniały wcześniej znamiona bardzo często i musimy być tego pewni i świadomi.
Pani na co dzień przyjmuje pacjentów również w Instytucie Onkologii w Gliwicach i tak jak rozmawiałyśmy przed naszą studyjną rozmową, Podkreśliła Pani, że oprócz walki z rakiem prowadzi Pani też walkę z zabobonami.
Walkę z zabobonami prowadzę od 20 lat, rzeczywiście w czasie mojej pracy w ogóle lekarskiej, ponieważ bardzo często rozmawiając naprawdę z pacjentami bardzo dużo słyszę, że lepiej nie ruszać, bo się rozsieje.
Rak nie lubi noża, o takiej.
Tak, rak nie lubi noża, a jak ruszę, to czy będzie gorzej. Więc każdy pacjent musi być w pełni uświadomiony, że jeżeli rozpoznajemy na skórze czerniak bądź rak podstawnokomórkowy bądź kolczystokomórkowy, to jedynym, najlepszym sposobem postępowania jest jego wycięcie w całości z następowym badaniem histopatologicznym, bo rzeczywiście, jeżeli niektórzy pacjenci nie chcą wycinać danej zmiany, to wtedy pytam, czy jeżeli będzie ten czerniak, czy chce pan, pani zostawić tą zmianę. Ona będzie tylko rosła i wówczas jest zwiększona szansa niestety na przerzutowanie tego nowotworu, czyli my zmniejszamy szansę na pełne wyleczenie. Dlatego tak bardzo ważnym jest odpowiednie chirurgiczne wycięcie zmiany w całości z następowym badaniem histopatologicznym i w związku z tym dalsze postępowanie, które bardzo często kończy się już tylko na obserwacji, a jeżeli rzeczywiście są to czerniaki zaawansowane, to wówczas trzeba pogłębić diagnostykę z odpowiednim poszerzeniem marginesu, ewentualnie z wycięciem węzła wartownika. Ale tym się zajmują nasi bardzo dobrzy chirurdzy onkolodzy. Natomiast bardzo ważne jest, żeby chory czym prędzej zgłosił się do lekarza, jeżeli widzi jakąkolwiek zmianę niepokojącą. Co chorego powinno niepokoić? Oczywiście standardowe kryteria ABCDE, czyli asymetria, zmiany, brzegi nieregularne, postrzępione, liczne barwy, czyli te właśnie kolory, średnica powyżej 6 mm, czy też gwałtowne rozszerzanie się zmiany, czyli uwypuklenie.
Ale tu mamy kolejny zabobon, prawda? A raczej nie będę dociekał, bo nuż widelec się coś okaże.
Tak, i rzeczywiście według badań ankietowych Akademii Czerniaka okazuje się, że prawie 80-85% naszych wspaniałych właśnie pacjentów przyszłych wie, że dana zmiana jest niepokojąca, ale w niewielkim odsetku ta właśnie część tych chorych, która dokładnie rozpoznaje u siebie te niepokojące objawy, nie zgłasza się do lekarza. I rzeczywiście, jeżeli zapytamy często naszych chorych, jak długo Państwo macie tą zmianę, to oni mówią, że zazwyczaj ta zmiana jest od roku, od półtora roku, ale zaczęła się zmieniać od ostatnich 6 miesięcy. Jeżeli pytamy, co Pana zaniepokoiło, Panią zaniepokoiło, to słyszymy, że właśnie pojawił się guzek, zmiana zaczęła swędzić, zmiana zaczęła krwawić. Natomiast pamiętajmy, że obwódka zapalna, świąd, zaczerwienienie, krwawienie to już są zazwyczaj bardzo niepokojące sygnały dość zaawansowanych bardzo często już czerniaków. Dlatego nie czekajmy, udajmy się czym prędzej do specjalisty, dermatologa bądź też chirurga, jeżeli zauważymy nawet małą zmianę połyskującą czarną, która ma 2-3 mm, ponieważ
Miała Pani profesor w swoim doświadczeniu klinicznym również takie sytuacje, kiedy można było temu pacjentowi jeszcze pomóc, ale na przykład rok temu, a nie teraz.
Do mnie całe szczęście zgłaszają się pacjenci, którzy są świadomi i bardzo często przychodzą na badanie screeningowe, czyli dermoskopowe, żeby właśnie kwalifikować te zmiany, które mogą być zmianami dysplastycznymi. My rzeczywiście bardzo często wycinamy tak zwane prekursory czerniaka, czy też znamiona dysplastyczne. Nie będziemy mówić tutaj o aspektach histopatologicznych, bo moglibyśmy rzeczywiście bardzo długo dyskutować, ale oczywiście trafiają pacjenci, którzy są już w stadium zaawansowanym i bardzo często są to chorzy, którzy zaklejają zmiany krwawiące, sączące plastrami, albo zgłaszają się do specjalisty tylko wówczas, kiedy na przykład chustka nie przykrywa już zmiany, albo kapelusz nie wystarcza i otoczenie zaczyna zwracać uwagę, co tobie się stało i dlaczego nic z tym nie robisz. Więc jest pewna też różnica między specjalizacjami, ponieważ do dermatologów, którzy zajmują się głównie screeningiem, bardzo często zgłaszają się pacjenci, którzy będą mieli czerniaki w fazie in situ, czyli tym najwcześniejszym, gdzie właściwie możemy w pełni choremu pomóc. Natomiast mam wrażenie, że do onkologa czy do chirurga onkologa bardzo często trafiają już takie oczywiste czerniaki, które widać w momencie, kiedy chory przychodzi do gabinetu. My już wiemy, że to jest czerniak. I rzeczywiście pacjenci kleją plastrami te zmiany, bardzo często smarują filtrami, mając wrażenie, że to wówczas pomoże. Niestety to już jest za późno bardzo często. I jedynym możliwym działaniem jest wycięcie chirurgiczne tej zmiany w całości w trybie ekspresowym, szybkim.
Przed nami wakacyjne wyjazdy, ale też wyjazdy w miejsca, gdzie to promieniowanie słoneczne jest znacznie bardziej intensywne niż w Polsce, prawda?
Tak.
Co pani profesor radzi w takich sytuacjach?
Ja zawsze mówię tak, pacjenci rzeczywiście jak mnie słuchają, to często oczy przecierają. Wydawałoby się, że mówimy o rzeczach oczywistych, które powinny być znane naszym pacjentom, czy też osobom, które nie są jeszcze osobami chorymi, ale chcą się odpowiednio zabezpieczyć przed tym negatywnym działaniem słońca. I ja zawsze zachęcam przede wszystkim do noszenia odpowiednich koszulek, które są zaopatrzone w filtr Ultraviolet Protection Factor 50+, i wówczas ten chory czy ten pacjent jest w pełni zabezpieczony w miejscach zakrytych, czyli przede wszystkim nosimy odzież, unikamy opalania w tych godzinach największego nasłonecznienia, czyli między godziną 10 a 14, 15, najlepiej do 16. Dzieci w ogóle nie powinny być eksponowane na słońce do godziny 16. Nosimy oczywiście czapki, odpowiednie okulary przeciwsłoneczne z odpowiednim również filtrem, a wszystkie części, które są odsłonięte, smarujemy odpowiednimi kosmetykami z wysoką ochroną przeciwsłoneczną, najlepiej współczynnikiem SPF wynoszącym w tych ciepłych krajach 50+.
Uważa się, że w Polsce w okresie letnim też powinniśmy używać 50+, natomiast na co dzień 30 SPF 30 jest właściwie wystarczająca. Oczywiście kolejnym zabobonem, o którym też pani redaktor wcześniej wspomniała, jest smarowanie tylko wybranych ognisk. Rzeczywiście bardzo często pacjenci, którzy wracają po urlopie i chcą zbadać swoje zmiany, pokazują zmiany, które wszystkie są otoczone białą obwódką i to świadczy o tym, że ten pacjent wszystkie zmiany dokładnie smarował filtrem, ale tylko w miejscach istniejących zmian. To też jest błędem.
A ta zmiana może stworzyć się na nowo, tak? W ogóle
Tak, bo powiedziałyśmy, że czerniak tworzy się prawie że w 50% de novo, czyli w skórze niezmienionej, czyli tej, która nie była wówczas osłonięta i odpowiednio chroniona przed słońcem. Dlatego powinniśmy stosować filtr na całą skórę, jeżeli nie używamy odpowiedniej odzieży z tymże filtrem UPF, to wówczas pod koszulę też powinniśmy się smarować. Natomiast ważne jest też to dosmarowywanie się mniej więcej co 2 godziny oraz nasmarowanie całego ciała na 30 minut przed wyjściem. Takie są zalecenia również konsensusu Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego w sprawie ochrony przeciwsłonecznej. Ważna jest również ilość tego filtru, ponieważ według reguły amerykańskiej powinniśmy nakładać filtr, który się mieści w całej dłoni. Czyli taką ilością filtru powinniśmy nasmarować całe ciało, bądź możemy się stosować też do tak zwanej metody łyżeczkowej, czyli stosujemy taką objętość filtru, która odpowiada jednej łyżeczce od herbaty i wówczas 2 łyżeczki taką ilość smarujemy na twarz, 2-3 łyżeczki na plecy i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne i ważna jest aplikacja tego filtru. Podobnie jak kolejne nieprawidłowe przekonanie dotyczące tak zwanego filtru wodoodpornego, bo pacjenci myślą, że jeżeli mają filtr wodoodporny, mogą bezkarnie bardzo długo przebywać w wodzie.
mogą się kąpać, a potem wrócić i
Tak. Więc uważa się, że tak naprawdę ten filtr, według, oczywiście nie, że uważa się, ale takie są zalecenia, że starcza na 20 minut kąpieli, 20 minut przerwy bez wycierania ręcznikiem i ponownej 20-minutowej kąpieli. Dlatego ja zawsze wszystkich moich pacjentów proszę, żeby jednak zaopatrzyli się w tą odpowiednią odzież, również do pływania. Naszym pacjentom bardzo ciężko sobie wyobrazić, że siedząc w tropikach będą siedzieli w jakiejś koszulce z długim rękawem i w szortach najlepiej do kolan i będą tak w tych ubraniach pływać i siedzieć w mokrych ubraniach na leżaku. Więc ja zawsze mówię, że to nie jest tak, ponieważ to są bardzo szybko schnące tkaniny, które są naprawdę bardzo komfortowe. I powiem szczerze, te osoby, które się przekonują do tego sposobu, nie żałują i są bardzo zadowolone, ponieważ oparzenie słoneczne to już jest występowanie rumienia na skórze.
nie żałują potem.
Nam się wydaje, że oparzenie słoneczne to muszą być pęcherze, to muszę być złuszczanie.
A tam się przyrumieniłem troszeczkę, prawda?
Nie, już rumień jest pierwszą reakcją alarmującą.
Jest znakiem alarmowym, że coś się dzieje nie tak.
Tak, że należy przestać i zakończyć opalanie. No i oczywiście ostatnia kwestia, że należy zmienić nasze nawyki, czyli nie jechać na urlop tylko po to, żeby leżeć na leżaku. I tutaj kolejna uwaga, ponieważ pacjenci mówią, ale jak to? Przecież ja leżę pod parasolem, jestem w cieniu. Parasol też nie daje stuprocentowej ochrony przeciwsłonecznej.
Ale promieniowanie tam trafia, tak czy owak.
Tak, więc na pewno trzeba stosować odpowiednie kosmetyki i Przede wszystkim stosować się do zasad bezpiecznego opalania, bezpiecznego przebywania na słońcu, bo właściwie nie powinniśmy nawet mówić zasady bezpiecznego opalania. Nie ma takich zasad. Są zasady bezpiecznego przebywania na słońcu.
Dziękuję bardzo. Pani profesor Grażyna Kamińska-Więciorek, specjalista dermatolog. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękuję.